Włączymy sobie coś, co będzie naprawdę dobrze brzmiało, bo w sumie to wiele osób, szczególnie kierowców, narzeka na kiepskie wyciszenie swojego auta, znaczy to fabryczne, co zwykle zaczyna nas irytować najbardziej w trakcie dłuższych podróży. Czy musimy się z tym godzić? No właśnie nie. Możemy niewielkim kosztem w weekend przy wolnej sobocie wyciszyć swój samochód, jednocześnie podwyższając komfort podróży. Ale jak się tym zająć? O tym już za, za moment w rozmowie z Michałem Juchniewiczem opowie Arkadiusz Grabowski z bitmat kropka p l, bo chodzi przede wszystkim o dobry dźwięk.
Jak możemy wyciszyć samochód i czy jesteśmy skazani tylko i wyłącznie na fabryczne wyciszenie?
Nie jesteśmy skazani na fabryczne wyciszenia. Możemy to zrobić sami w weekend, w domu czy w zaciszu gdzieś na działce. Bardzo wielu klientów wyjeżdżając na działki wygłusza auta. Warto jest zacząć od wygłuszenia drzwi. Tak naprawdę jest to najprostsza operacja z tego względu, że wymaga najmniej pracy manualnej. Drugim takim etapem jest wygłuszenie bagażnika i tylnej kanapy z tego względu, że bardzo łatwo jest to też rozebrać. Kolejną opcją jest maska, tylko tutaj trzeba pamiętać o bardzo dobrym odtłuszczeniu maski, aby materiały dobrze się trzymały i nie opadły. No i kolejnym etapem jest podłoga, gdzie jeżeli mamy już więcej czasu i chcemy naprawdę uzyskać maksymalny efekt, wtedy robimy podłogę. Dach jest to taki ostatni element, który zalecam robić we dwie osoby. W autach dużych typu kombi, czy, czy busach, czy vanach dają, dają naprawdę do, bardzo duże rezultaty.
Na których elementach powinniśmy się skupić, żeby poczuć ten efekt, że samochód został wyciszony?
Tak naprawdę powinniśmy zacząć od drzwi i bagażnika. Z tego względu, że tak się wydaje, że jak wydech jest z tyłu, to że ten hałas się nie przenosi. Zobaczmy, jaka jest różnica w jeździe między sedanem a hatchbackiem. Sedan ma metalową przegrodę i jest dużo ciszej, więc przy drzwiach siedzimy, czyli pierwsze drzwi, następnie bagażnik, potem maska, podłoga i dach.
No to skoro już wiemy, od czego zacząć, to za chwilę powiemy, jakich materiałów użyć, bo pamiętajcie, nie jedziemy do warsztatu. Robimy to w stylu handmade, czyli zrób to sam. dwadzieścia minut pozostało do godziny dziesiątej. Michał Juchniewicz jest u nas w redakcji takim specem od tuningu, no i postanowiliśmy razem z nim wygłuszyć swoje auto. To może nie tylko dlatego, żeby komfort jazdy był lepszy, żeby nie słychać było innych kierowców, kiedy trąbią na przykład na nas. Tu chodzi o to, żeby w idealnych warunkach posłuchać muzyki albo włączyć sobie w systemie D A B plus czwórkę. No i tak, już wiemy, że jeżeli chodzi o takie samodzielne wygłuszenie auta, to zaczynamy od drzwi, potem idzie tylny bagażnik, tylna klapa, to łatwo się rozbiera, yy, kanapa również, później maska. Pamiętajmy o właściwym odtłuszczeniu, żeby te materiały dobrze się trzymały maski. Na samym końcu podłoga i dach. Tylko pytanie, jakimi materiałami, materiałami wygłuszamy, czego użyć, żeby brzmiało to tak.
Znamy i maty bitumiczne, które stosują do dzisiaj producenci, znamy też filce, natomiast to, co jest rozsądne i co jest stosowane już praktycznie na całym świecie przez takich liderów wygłuszeń, tak, są to maty alubutylowe, zwane też matami butylowymi. Te maty mają plusy takie od bitumicznych, tych asfaltowych, że nie trzeba ich podgrzewać, nie kruszą się, nie pękają i nie są tak podatne na wahania temperatur. Czyli takie maty bitumiczne kiedyś w zimę lepiej wygłuszały, w lato bardzo mało, z tego względu, że są plastyczne, więc mata butylowa dociskana bardzo dobrze wałkiem, rozwałkowana idealnie do powierzchni blachy. Ona jest jak, ona jest jak plastelina, czyli rozpływa się praktycznie na, na każdy element blachy. Co do filcy. Filcy stricte nie polecamy z tego względu, że zawierają żywice fenolowe. Stosujemy w tym momencie pianki gumowe, które są sto procent wodoodporne, mają atesty P Z H, nie są to materiały szkodliwe dla zdrowia. Jeżeli chodzi o maskę, stosujemy tam jedynie inny rodzaj pianki, która jest pochłaniająca. Tak? Jaka jest zasada? Z tego względu, że jeżeli hałas jest na zewnątrz auta, więc w kabinie stosujemy materiały izolacyjne, które będą gęste i będą nie przepuszczać hałasu, natomiast w masce stosujemy materiał pochłaniający, który będzie ten hałas zabierał z tego względu, że źródło hałasu jest w środku. Więc tam będzie pianka gąbkowa, także trudnopalna, która typowo pochłania hałas.
Bardzo często spotykam się, że ludzie wyklejają nadkola. Czy to ma w ogóle jakikolwiek sens?
E, tak, sens jest duży, z tego względu, że no, tutaj często te nadkola są pominięte przez, przez producentów. Dodatkowo jeszcze plus taki robimy, że wyklejamy także blachy, e, które, które widać pod nadkolami i potem jeszcze wzmacniamy nadkola, czyli kamień uderzający w ten plastik już aż tak nie przenosi tego hałasu e, dalej. Więc jak najbardziej tutaj tak samo stosujemy tak naprawdę ten sam zestaw, czyli mata butylowa plus pianka gumowa i to się sprawdza bardzo dobrze.
Jak wyciszyć sobie auto i zrobić to w weekend? O tym opowiadał Arkadiusz Grabowski z bitmat kropka p l.